Jesteśmy na gali bestsellerów. Mnie ciekawi, czy w takim razie, skoro dzisiaj nagradzamy kulturę, czy ona rzeczywiście w Polsce w takim razie ma się dobrze?
No, różnie, różnie.
A jak pani to ocenia?
Jeżeli chodzi o kulturę wśród kierowców, to oceniam ciągle źle, chociaż coraz lepiej. Pamiętam, że jak przyjechałam już 20 lat temu z Niemiec, to przestałam jeździć, prowadzić samochód, bo nie byłam wpuszczana nigdzie, jestem trochę gapą, też szczególnie na rondach, to musiałam jechać nie wiadomo dokąd, żeby wrócić na dobrą drogę. Jezdnię, nie dobrą drogę, jezdnię, jezdnię.
2016 rok to chyba troszkę taki przełom w pani karierze muzycznej, ponieważ powróciła pani z nową płytą, ale też z nowym wizerunkiem. No mnie ciekawi, jak się pani czuje też w takim nowym wydaniu.
No tutaj muszę jeszcze dorzucić, że lubię się bawić wizerunkiem, lubię rysować, lubię malować i właśnie postaci. A więc wymyślanie siebie jest to frajda wielka dla mnie. A że się spotyka ten wizerunek z akceptacją, no to dziękuję bardzo.
Też nawiązuję, nie bez kozery, pytam właśnie o ten nowy kolor włosów między innymi, ponieważ ostatnio, nie wiem, czy pani wie, że na Facebooku pojawiło się takie wydarzenie, żeby pozwolić Izabeli Trojanowskiej zmienić kolor włosów, ale w klanie, żeby jej bohaterka mogła zmienić.
Tak.
Jak pani reagowała na to wydarzenie?
Z uśmiechem. Oczywiście, że przesłałam to produkcji Klanu, ale z taką notatką, że ja się bardzo dobrze bawię, jak jestem w filmie, nie wiem, w jasnych włosach, zielonych włosach, a w życiu w kolorze prywatnym, bo wtedy mam pole do popisu, mogę sobie wymyślać, mogę się ogolić na łyso, mogę sobie zrobić przedziałek z tyłu, z przodu, zrobić włosy zielone, a w Klanie mam peruczkę, która na mnie czeka bezpiecznie i mamy często kontynuację. Powiedzmy, nakręcone są sceny, kiedy wchodzę, no i nie mogę być następnego dnia, jak kręcę sceny, kontynuację tych scen w innej fryzurze. No nie mogę, więc muszę mieć identyczną fryzurę codziennie. A ponieważ już 20 lat jestem blondynką w Klanie, może niech zostanie.
<laughs> Czyli na razie ten blond w klanie pozostaje nadal.
Tak, chyba że tak wymyśli scenarzysta, że właśnie jest jakiś powód, żebym zmieniła kolor włosów, to się nie będę tego jakby bała i ani broniła przed zmianą.
Wracając jeszcze do kultury, teraz jest taki trend, że znane osoby, gwiazdy piszą książki.
Tak.
Czy teraz to jest rzeczywiście taki obowiązek, że każda gwiazda powinna podzielić się swoimi przemyśleniami?
Obowiązek to nie wiem. Ja się nosiłam z zamiarem napisania biografii bardzo długo i chyba w tej chwili zostanie ona rzeczywiście napisana. Spotkałam się już z Leszkiem Gnoińskim, wspaniałym biografistą i to i chyba podpiszemy umowę.
Czyli możemy się spodziewać książki również Izabeli Trojanowskiej.
Możemy się spodziewać. Tak jest.